Witam wszystkich serdecznie. Słuchajcie, po dłuższej przerwie, jakiś czas temu razem ze Słoniem mówiliśmy, że będzie do zgarnięcia hmm, hatsan zrobiony przez Słonia. To się odwlekało głównie z mojego powodu, ja nie miałem gotowych trenażerów, później się wydarzyły trochę inne, inne rzeczy w moim życiu. W każdym razie cała akcja ruszyła. Na grupie facebookowej Strzelectwo Pneumatyczne Rekreacyjnie i Zawodowo Słoniu wrzucił post. Pod filmem będzie link do, do tego posta, gdzie można zgarnąć karabinek. I teraz tak, karabinek został w całości ufundowany przez Słonia i oczywiście stuningowany przez Słonia. Karabinek plus, plus montaż, plus luneta. Za wyjątkiem tłumika, który ufundował Paweł Ziemba, czyli Paul Finch, robiący tłumiki na polski rynek, na angielski rynek, więc można zgarnąć ten, ten karabinek. Ponadto można zgarnąć dwa tłumiki od, od Pawła Zięby właśnie, do karabinków o kalibrze cztery i pół i pięć i pół. Co można jeszcze zgarnąć? Można zgarnąć trenażer mojej roboty. Takich trenażerów mam, mam, mam cztery. I można zgarnąć jeszcze spust od, od Merkurego, język spustowy od Merkurego. Co trzeba zrobić? Możecie komentować tutaj pod filmem, możecie komentować na grupie facebookowej. Zachęcam do komentowania na grupie facebookowej, bo tam Słoniu założył temat. Jeżeli chcecie zgarnąć karabinek, to po prostu opiszcie, napiszcie, dlaczego to do Was powinien trafić ten karabinek. Najlepszy, najlepiej opisana, ktoś to najlepiej to opisze i najlepiej, najlepiej uzasadnie, uzasadni dostanie karabinek. Jeżeli, jeżeli z kolei wolelibyście na przykład zgarnąć tłumiki, to skoncentrujcie się na tłum, znaczy tłumik, skoncentrujcie się na tłumiku i opiszcie, dlaczego to do Was powinien trafić ten, ten tłumik. Jeżeli chcielibyście zgarnąć trenażer, no to skoncentrujcie się na trenażerze i napiszcie, dlaczego Wy byście chcieli zgarnąć ten trenażer. Albo jeżeli ktoś chciałby zgarnąć spust od, od Merkurego, no to skoncentrujcie się raczej na spuście od Merkurego. Eee, wypisujcie, mówię, pod, pod tym filmem albo wypisujcie na, na grupie facebookowej. Dalej umieszczam filmik, który zrobił Słoniu.
Trochę się to przyciągnęło i to było z mojej winy, więc ale cała, cała, cały temat rusza, więc jeżeli chcecie fajny karabinek, to, to piszcie o karabinku, jeżeli chcecie tłumik, to o tłumiku, jeżeli chcecie trenażer, to o trenażerze, jeżeli chcecie od Merkurego spust, to piszcie o, o, ten, o ten spust. Co mam więcej powiedzieć? W każdym razie zapraszam do komentowania, zapraszam do udziału w tym wszystkim. O efektach poinformujemy na Facebooku i poinformujemy, ja też poinformuję między innymi. No i co? To trzymajcie się i, i filmik Słonia. Na razie.
Witam wszystkich panów, więc tak pokrótce z Maćkiem rozpoczęliśmy e, taką akcję rozdania wiatrówki, dwóch tłumików, e, spustu od Merkurego i tam Maciek ma jakieś trenażery. I wynikły sytuacje, na które nie mieliśmy wpływ z Maćkiem i dlatego musimy to zakończyć w ten sposób jak teraz, a że ja lubię doprowadzać wszystko do końca, więc na szybko, panowie, filmik na Facebooku, pod filmikiem wrzucamy e, tekst typu dlaczego chciałbym karabinek i dlaczego chciałbym tłumik. W ciągu tygodnia rozwiążemy, wysyłamy i to wszystko. Czyli tak, hatsanik robiony przeze mnie, z, e, a spust będzie od Merkurego, tłumiki bardzo dobre, fajne od e, Fincha, czyli Paweł Ziemba, no i malowanie Krystosika, Chrystosa, które bardzo fajnie to wyszło, tak jak tu widać. I tak na szybko wrzucamy filmik. I dla chłopaków, którzy lubią tą zabawę, lubią ten sport. To co mam, karabinek e, hatsanik, dwa tłumiki plus e, spust od Merkurego, tłumiki od Pawła Zięby, e, Paula Fincha, Wel, F, F, e, Paul Finch. Bardzo fajne tłumiczki już ten, tej, no, tej nowej, nowej produkcji, czyli w aluminium. Oczywiście gwint stalowy. Tylko tłumiki do pięciu i pół. Od razu mówię, do pięciu i pół, nie sześć trzydzieści pięć, tylko do pięciu i pół. Hatsanik z tłumikiem, ze wszystkim. Panowie, wrzucamy. Dlaczego chcemy wiatrówkę, dlaczego chcemy tłumiki, dlaczego chcemy spust. I więcej żadnych komentarzy, tylko to. I w ciągu tygodnia wybierzemy osoby. I tyle. Pozdrawiam.